Hejka wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale i dzisiaj będzie się naprawdę dużo działo. Czerni dwa osiem testuje hulajnogi tylko na kanale Bowi.
Czy ktoś czyta instrukcję?
Na koniec policja przyjechała. Zapraszam was do oglądania, a my się już ładujemy na busa i jedziemy do Warszawy.
Mówię y, zdanie testowe do kamery Bożeny.
Ty nigdy nie wystąpiłeś na kanale Bowi Daily Adventures chyba.
Nigdy.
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 To jest twój debiut.
Tak, to jest mój dziewiczy filmik.
<laughs> I co możesz pokazać widzowi?
Yy, dorodny motorek z dorodnym pieskiem.
Elsa?
Piękny kurak, dorodny.
Patrzcie, kto tutaj jedzie. Wybranka. To tak normalnie jest?
Jak montowałem handbrake'a, to śrubki się zgubiły i trzeba po prostu kupić nowe i będzie czas.
Teraz zrobimy sobie unboxing nowej hulajnogi, która do mnie przyszła. NAVEE S T trzy Pro. I przekonamy się, jak to idzie. Także nie ma co przedłużać, od razu robimy unboxing.
Profesjonalny nożyk.
Na spocie ogólnie jesteśmy, wiecie o co chodzi. Jesteśmy na spocie, jeździmy tu na motorkach.
Warunki polowe. Warunki polowe. Pies też odpakowuje, pozdro. No i co? I dałeś radę.
No już jest otwarte, widzisz? Tutaj jest e, ładowareczka, bardzo mini.
Ładowarka.
Coś jeszcze. Kablik.
Dobrze, ale najważniejsze pytanie, ile to ma zasięgu? Z tego co widzę siedemdziesiąt pięć.
pięć kilometrów.
I możecie sobie patrzeć, czy wam się zgubił gdzieś w iPhone'ie. Jak wam kolega ukradnie, to <laughs> znajdziecie.
Ej, nie, potrzebuję pomocy.
No, o kurna, no to lekkie to to nie jest.
O.
Czekaj, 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 czekaj.
Dobra. Czekaj, może to złożę najpierw. Co to jest?
Czy ktoś czyta instrukcję? Nie.
Dobra, kabel do środka wpychamy.
Jesteś pewna?
No, tak mi się wydaje. Nie sprawdziliśmy tego, bo my jesteśmy mądrzejsi niż instrukcja.
Po co, po co instrukcja, tak?
O,
O.
proszę bardzo. I kółko numer dwa.
Tam masz jeszcze, to, zdejmij to górę. O, właśnie.
I jeszcze mamy, uwaga, uwaga, stopka. Dostajemy tutaj w zestawie taki śrubokręcik, którym możemy dokręcić kierowniczkę.
Oficjalne zdjęcie folii. Wow.
Wow!
Ale jaki wbudowany.
Ładnie to wygląda, naprawdę.
U.
Dobra, e, przechodzimy do testu już. Coś pika, nie wiadomo o co chodzi.
Pewnie Bluetooth.
O nie.
<laughs> O nie!
Już jej nie widać.
O, już wiem, że można włączyć światło. Patrzcie tutaj. Klikam, przytrzymuję. Na tył jest napęd.
No na pewno jest na tył. Z telefonem trzeba się połączyć.
Okazało się, że właśnie znaleźliśmy się na micie hulajnóg i się idealnie tutaj wpasowaliśmy, bo też mamy hulajnogę i dałam Ziomalowi, żeby przetestował. Patrzcie tutaj, jakie triki da się robić na tej hulajnodze.
Dobre.
Nieźle idzie, nie?
Nieźle. A...
Patrzcie, kto tutaj przyjechał.
Cześć.
<laughs>
Subskrybujcie kanał Bożenki. Najlepszy kanał.
Jaki piesek tu śliczny biegnie. Patrz, idzie się do Oliwiera przywitać chyba.
I musimy to ogarnąć, bo jutro...
Oliwier, no przywitaj się!
Siej,
Wynajęłam specjalnie na ten odcinek kaskadera. Wiedziałam, że dobrze jeździ na skuterze na kanale Czerni. I zobaczymy, jak sobie poradzi na tutaj skuterze, ale hulajnodze.
Nie wiem, czy jestem gotowy, ale zobaczmy.
No, ile pojedzie na godzinę?
O kur... Ej, dobra! <laughs> Ogólnie na sporcie jedzie dwadzieścia. Na takim chodzonym jedzie sześć. Na tym łoku. Na drive'ie jedzie piętnaście.
Dobra, dawaj na koło! O! Czerni dwa osiem testuje hulajnogi tylko na kanale Bowi Daily Adventures. Dobra, dawaj.
Co?
Skok.
Jaki skok?
<laughs>
To jest to? Jaki skok?
Ja mam lepszy pomysł.
Kurwa, hamulec nie łapie?
To trzeba wyczyścić i tak z busa skoczyć.
Albo...
Ej, skoczyłbyś z busa, jakbyśmy wyczyścili? <laughs>
Co to kurwa za propozycja? Mogę z krawężnika skoczyć co najwyżej.
To dawaj, dawaj z krawala.
Tony Hawk.
Wow!
Nierówno.
Ej, dobrze to wygląda. Aż się kierunkowskaz włączył. To twój debiutancki występ na motorku.
Dokładnie.
Nie wiem, czy przedstawiać cię jako X-Mat Boy, czy M R F Boy.
Eee, wolałbym M R F Boy. Nie wiem, czy jestem godzien w ogóle takiego sprzętu. Kurde, jakby tak pojeździł jeszcze z pół dnia, to mógłbym należeć do waszego teamu?
No.
To jest mocny zawodnik.
Wow! Wow!
Wow! Widzowie, właśnie wyruszyliśmy z tamtej miejscówki, ponieważ pan, pewien pan się bardzo zdenerwował i nas okrzyczał, że nie dajemy e, po prostu zmarłym na cmentarzu odpocząć. No i też jest już wieczór, zaraz będzie ciemno i zobaczymy się już następnego dnia. Łączymy tutaj hulajnogę. czterdzieści jeden kilometrów możemy jeszcze zrobić.
Na połowie baterii.
Już wiemy, że właśnie z pozycji aplikacji można sobie przełączać pomiędzy eko i turbo trybem.
Boży jedzie super stromą górę na hulaśce. Zobaczymy, jak jej to pójdzie.
Patrzcie tutaj. Bez problemu wyjechała ten podjazd tutaj. To jest naprawdę duże nachylenie. Kiedyś Peugeotem pod tą górę nie wyjechaliśmy, wujek musiał nas traktorem wyciągać. Także to wam powinno zobrazować, jak duże nachylenie jest tutaj właśnie pod tą górę. Jedziemy dalej. Hulajnoga jest w stanie wyjechać górki do dwudziestu ośmiu procent nachylenia. To już wiemy. Jak widzicie, ma przedni i tylni amor, więc bardzo wygodnie się na niej jeździ.
Kliknij, pokaż jak działa.
Właśnie dzięki temu zawieszeniu.
No.
Ma tryb turbo i eko, który można przełączać w aplikacji. Jak macie tryb eko, to na dłużej wystarczy wam bateria, ale hulajnoga będzie wolniej przyspieszać. A jak macie włączony tryb turbo w aplikacji, no to ona dużo szybciej przyspiesza. Ma napęd na tył, czyli można iść na koło. Patrzcie tutaj. Tutaj ma taki uchwycik i można sobie jakieś zakupki dać, moim zdaniem. Ma dzwoneczek, hamulec przód, tył, kierunkowskazy.
O, to jest ciekawe. Wow! Przygotujemy teraz tor testowy, żeby sprawdzić, jak sprawdzi się amortyzator w hulajnodze.
Wow!
O! Ale muszę przyznać, że z tym zawiasem praktycznie w ogóle nie czuć tych nierówności tu, a takich małych patyków to w ogóle przylatuje. Super to działa, muszę powiedzieć.
Nieźle. Zasięg tej hulajnogi to siedemdziesiąt pięć kilometrów, ale mega fajne jest to, że tak naprawdę w aplikacji możecie sobie sprawdzić, na ile kilometrów zostało wam baterii.
Wow!
Ej, nie zadaję rady, nie?
Nieźle daje, no. I mega fajne jest to, że właśnie ma ten zawias i w ogóle tych kretówek, dziur w ogóle nie czuć tą hulajnogą, można lecieć piecem. A teraz przetestujemy ją na zaoranym polu.
Kto tu jest? Kto tu jest?
Dałem radę! Patrz teraz sto osiemdziesiąt dwa do widzenia.
Patrzcie w ogóle, jaki tutaj jest super designerski ledzik fioletowy. Można różne kolory ustawić ogólnie.
Hulajnoga jest także wyposażona w zaawansowaną kontrolę trakcji, którą możecie włączyć lub wyłączyć w aplikacji. Dodatkowo ma też silnik o mocy tysiąc trzysta pięćdziesiąt watów, który jest tutaj z tyłu i jest wystarczająco mocny, żeby wyjeżdżać duże górki. Hulajnoga także się składa. Teraz Wam pokażę, jak to wygląda. Jest to dość proste. Tutaj po prostu pociągacie do góry i odchylacie. Dajemy tutaj teraz w dół. Tutaj mamy ukryty taki zaczepik. Hops. Zaczepiamy. O, i bierzemy hulaśkę. O! Pakujemy do auta i jedziemy na wycieczkę.
I tak też teraz robimy, bo wróciliśmy tak naprawdę na chwilę do domu, ale znowu jedziemy do naszych ziomali, tym razem na inną miejscówkę.
Ja pier... Co ty mnie wjebałaś, kurwa? Ty jesteś nienormalna.
Teraz zjedziemy teraz, dobra?
Jak ja mam zjechać z tego?
No dobra. No nie?
No.
Musimy wyżej. <laughs>
Ej, patrz.
No.
Trójki? Z trójki?
Nie, z dwójki.
Dwójki?
No. <laughs> Ale ej, musimy dojechać na górę. Najważniejsze jest to, żeby na całym gazie wjechać. Ale na dwójce jechałeś?
Trójka i dwójka.
Nie, no mi się zda...
Teraz próbuję dwójkę odciąć.
O, to, no odetnij dwójkę. Kurwa, teraz gorzej.
Nie, ale widzisz? Jesteśmy wyżej teraz.
Tak.
Czyli trzeba odcinać dwóje.
<laughs> Ja ale, ale patrz, jak to jest wysoko.
Serio?
Udało ci się?
No ty jesteś niemożliwa, tam z pięć minut czekałem, aż przyjedziesz. To byłem na samej górze.
Jeszcze raz. I co, na dwójce?
Odcięcie, no.
Okej. <laughs> No nie!
Zajebiste to jest.
O kur...
Zjazd jest dużo gorszy.
<laughs> Ej, ale teraz tak poszło łatwo. W sensie jak ty jechałeś, to ja miałam takie dobre, no to ja też. <laughs>
Ale co, dwójka, odcięcie, nie?
No. Ale tak naprawdę to dopiero przy końcu trzeba odciąć.
Wiesz, jaki jest ważny moment? Wiesz, jaki jest ważny moment tam na początku, nie bać się od razu.
Tak, no.
Ja się bałem, a teraz jak dajesz, to jest git.
Ja... Ale to fajne takie motorki, nie?
Fajne.
No.
I to dużo frajdy dają. No, <laughs> mamy to.
Nie, nie, nie mamy właśnie. Ale...
Poprawka.
Nie, było gorzej teraz niż wcześniej. Udało się!
Dało się?
Dwa razy.
Co ty gadasz?
Jesteś gotowy podjąć wyzwanie?
Ja?
No?
A ja tutaj pooglądam, nie?
Daję Gosia. O kurwa! <laughs> Dobra, ale wyjechane no! Wyjechane jest! Wiesz, że to jest podjazd Sigmy. To jest właśnie, to jest na Sigmę.
No, jesteśmy... Jesteśmy Sigmy.
Tak.
Gosi zabrakło tyle.
No. Nie no, Gosia już wyjechała. Wyrzuciła go na górę. Dobra, dawaj, jedziemy. Ej, Marian, ale wiesz, że ta górka nam nic nie daje?
Ona?
No, wiesz, że ona...
No kompletnie nic, ale fajnie się jedzie.
<laughs> Ale to jest start! Dobra, dobra, git, no.
No dawaj pierwsza, no. Ja...
Dobrze! Ej, kur...
Zajebiście! Teraz za każdym razem zrobimy.
zapnij sobie ten kask, bo on ci nic nie daje.
Co?
Kask ci nic nie daje bez zapięcia.
Tak.
No, próbujesz?
Tamten.
Czego tamten?
Co, ten jest lepszy?
Teraz Gosia pokaże wam point of view Gosi właśnie. Także zobaczymy, jak sobie poradzi z tym podjazdem.
Ty pierwsza lecisz, czy ja?
Nie, ty!
Dawaj, ustawmy się. Lecimy?
Ale ja od razu za tobą?
No chyba tak. A może trochę poczekaj, żeby piachem nie dostać błotem?
No dobra. Dobra, no.
Oj! Ajaj!
No kur... Ej, chyba wbiłam trójkę!
Patrz, ale teraz już patrz, jak dziko. Patrzcie, Gosia się nie poddaje. Cały gaz! Wow! Wow! Oh shit!
Nie, sama!
Zgaś go, Gosia, zgaś!
Dobrze, no dobrze, no.
Co ty sądzisz? Jak ocenisz ten występ?
Za mało gazu. Za mało mu dała.
Dużo było gazu, tylko po prostu zły kierunek obrała, moim zdaniem.
Nie, myślę, że kierunek kierunkiem, ale gaz tu robi kluczową rolę.
Ona wylądowała prawie na schodach.
Więcej gazu. Nie, Gosia chyba znowu zrobiła taki błąd, że znowu chyba usiadła na chwilę, nie?
Tak, usiadła, usiadła.
Usiadła, no. Nie można.
I w ogóle była tak do tyłu bardzo, jak je.
Tak.
Ale zjazdy ma opanowane już, jak widać.
No, zjazdy robi lepiej niż ja. Gosia!
To był y, najlepiej wyglądający podjazd teraz do tej pory, szczerze mówiąc.
Nie siadaj, nie siadaj. Nie siadaj, leniuchu.
Chodź zobaczysz, co jest dalej.
Taśmą!
Ej! Ej, firma Drutex, zapraszamy. <laughs> Zapraszamy po nasze usługi, tylko u nas. Będzie, będzie pan zadowolony.
Ale odwaliłem tam.
Co zrobiłeś znowu?
Ja nie wiedziałem, że jak się tak dałem gazu, żeby pod górkę, a nagle był dół i skoczyłem tak na tym.
Ej, ale dobra traska tam jest, nie?
Zajebista.
No. Wjeżdżam się w mój motorek. Jest cudowne, nie ukrywam. <laughs>
To jest Sigma dopiero.
Patrzcie tutaj.
Ja pierdzielę.
Jak mu się tak nogi trzymają?
Ej, wyglądają jak jakieś U F O ogólnie. <laughs>
A!
No nie?
Ej, fajne to jest! Ej, zajebiste, ej!
Ej, śmieszne. Ale trzeba mieć ziomka, bo samemu to chujowo.
O, to zrobię.
Ej, możesz takie dostać na testy?
To ta mora ma.
Wow. Ej, ale niski teraz jest.
Co?
Niski jest teraz.
On?
No.
No. Znaczy idealny.
No może nie idealny, ale, ale jest okej.
Tak, tak, tak. Jak?
No, pójdzie, ale trochę strach.
Czemu?
No bo w chuj tam pada teraz.
Tak?
No, a tam jest taka nawierzchnia.
To wiesz, to są sliki, no to...
No trochę się boję. <laughs> Jak to się dla mnie skończy.
Dlatego skończyłam jeździć, bo tak to chciałam jeszcze pojeździć na gumie, ale już zaczęłam mi ślizgać, to mówię, dobra, zatrzymam się.
No.
No. Dobra. Testujemy setkę. Już nie pada grad X D. Patrzcie tutaj.
Już rozgrzana opona!
No.
Ale właśnie ciekawe, jak mnie ciekawiło, yy, poró-
Ale chciałabym, wiesz, pojeździć nią dłużej, także porobić sobie triki za fryki.
No wiem właśnie. Ogólnie ja też chciałem, co nie? I, i han, te handstrafe robić i w ogóle, ale jakoś tam dziwnie ściąga.
No.
Tutaj jest taki ten, na te opony ogólnie podło...
Tam ściąga w jedną stronę.
No, podłoże takie słabe. Tam gdzie, tam gdzie wczoraj byliśmy, to było w ogóle luz.
Ale da się. No, tam luks, ale też tu policja nie przyjeżdża. Jakbyś się wjeździł, to by było git. Bo tu jest długa prosta do jazdy. I co on robi? Wytraca baterię. Dawaj na K T M-a. Ale też tu policja nie przyjeżdża. O, stanęli sobie tylko, na kiepa przyjechali. Na koniec policja przyjechała. Robi to nowe wrażenie, Gosia?
Absolutnie.
Żadnego.
To nie po nas, to po Elze. Elza zjada kamienie. Niszczy mienie państwowe.
No.
Co ona jest tutaj?